Dzięki mojej szkole w zeszłym roku w październiku miałem możliwość wyjazdu na praktyki zagraniczne do Irlandii, do miasteczka Sligo.
Przez pierwsze 2 tygodnie pracowałam na pokojach. Sprzątałam je, przygotowywałam na kolejny przyjazd gościa. Myślałam, że będzie ciężej, jednak okazało się, że praca tam jest bardzo przyjemna.
W Irlandii pracowałam w biurze rachunkowym, które zajmowało się głównie zeznaniami podatkowymi. Dużo nauczyłam się, jeśli chodzi o ewidencjonowanie dokumentów podatkowych.
Na początku naszego wyjazdu odbyliśmy warsztaty w jednej z najlepszych restauracji w Sligo. Poznaliśmy tamtejszą kuchnię. Odbyliśmy również tam praktyki.
Byłam miesięczny staż w Irlandii, gdzie mogłam poznać kuchnię irlandzką, tradycyjne potrawy oraz cały układ funkcjonalny restauracji tam.
Pracowałem w sklepie z artykułami dla zwierząt, a do moich obowiązków należały obsługa klienta, uzupełnianie asortymentu na sklepowych półkach, a także operowanie maszyn, z którymi nie miałem wcześniej do czynienia.
Do moich obowiązków należało układanie planu finansowego oraz nawiązywanie kontaktów z przyszłymi kontrahentami. Dzięki temu mogłem wykorzystać swoją teoretyczną wiedzę w praktyce.
Przeglądałam faktury, robiłam zamówienia. Dzięki temu wiedza, która jest mi przekazywana w szkole w teorii, wykorzystałam w praktyce.
Wyjazd do kraju o innej kulturze, ale także innym języku sprawił, że musiałem się nim posługiwać, co miało efekt w tym, że znacznie polepszyłem swój obcy język. W dodatku poszerzyłem nieco swoje horyzonty i mam nadzieję, że zaprocentuje to w przyszłości.
Dzięki temu stażowi nauczyłam się, jak funkcjonuje hotel i jak wygląda praca w tym hotelu. Nauczyłam się, jak personel dogaduje się pomiędzy sobą, jak wyglądają obowiązki recepcjonisty, osoby sprzątającej pokoje, czyli pokojówki, jak wygląda praca na restauracji, czyli obsługiwanie gości na śniadaniach, przygotowywanie na przykład stołów do obiadu, kolacji.
Wcześniej właśnie miałam problemy takie z moim angielskim, bałam się po prostu odzywać, rozmawiać z ludźmi po angielsku. Ośmieliłam się i po prostu musiałam sobie jakoś dać radę, więc używałam tego języka angielskiego, chociaż nie był może idealny, ale jakoś się dogadywałam, dałam sobie radę. I teraz myślę, że jakbym musiała z kimś porozmawiać, to nie miałabym już takiej bariery.
Się usamodzielniłam, podszkoliłam swój język.
Przełamałam bariery językowe, poznałam wiele nowych i ciekawych osób.
Ten wyjazd umożliwił mi dużo. Podszkoliłam swój język angielski oraz poznałam wspaniałych ludzi, którzy też nauczyli mnie bardzo wiele.
Dzięki temu, że mieszkałam u rodzin goszczących, mogłam poznać ich kulturę, tradycje oraz ich życie codzienne, co było wspaniałym doświadczeniem i możliwością poznania nowych miejsc.
Nasza ciężka praca została wynagrodzona licznymi wycieczkami. Pojechaliśmy nad ocean, chodziliśmy po górach, a także zwiedziliśmy miasteczko Donegal.
Irlandia to kraj o pięknej budowie geograficznej, bardzo zmiennej pogodzie i czas, który spędzaliśmy w pracy, został nam wynagrodzony poprzez wycieczki.
Czas spędzony w Irlandii uważam za bardzo udany i mam nadzieję, że w przyszłości również będę mógł wyjechać na podobny projekt. Osobiście mogę każdemu polecić taki wyjazd, ponieważ możemy poszerzyć swoje horyzonty i nauczyć się wielu praktycznych rzeczy.
Dzięki temu wyjazdowi podniosłem swoje kwalifikacje zawodowe oraz lepiej komunikuję się w języku angielskim. Polecam każdemu, kto ma szansę wziąć udział w takim projekcie.
Bardzo gorąco polecam taki wyjazd. Jeżeli ktoś ma możliwość wyjazdu, to niech się nie boi, niech spróbuje i niech zobaczy, czy może się sprawdzić w swoim zawodzie.
Na pewno było to wspaniałe doświadczenie. Polecam wszystkim, bo jest to niesamowita przygoda i możliwość styknięcia się z kulturą oraz sprawdzenia swojego języka angielskiego.
Na taki staż warto pojechać, warto zetknąć się z inną kulturą niż Polska. Poznajemy dużo nowych osób i możemy zawiązać przyjaźnie na całe życie.
Staże zawodowe realizujemy od 2004 roku i młodzież co roku ma możliwość odbycia swojej praktyki za granicą. Partnerów mamy na Słowacji, w Wielkiej Brytanii, w Irlandii. Oprócz tego, że uczą się pracować w zespole zagranicznym, młodzież dostaje cały pakiet przygotowania tutaj na miejscu. Mają kurs językowy języka zawodowego, specjalnie napisany program, specjalnie zakupione podręczniki. To jest 40 godzin takiego kursu. Mają też przygotowanie kulturowe związane z krajem, do którego wyjeżdżają, i przygotowanie pedagogiczne, żeby grupa była zintegrowana, pewna siebie, zadowolona z wyjazdu.
Uważam, że staż zagraniczny dla młodzieży to nie tylko certyfikaty, dyplomy, zdobywanie nowych umiejętności zawodowych, ale przede wszystkim możliwość sprawdzenia się w zupełnie nowej sytuacji. Dla wielu z nich jest to pierwszy wyjazd na tak długo poza dom, pierwszy wyjazd za granicę, czasem pierwszy lot samolotem i możliwość odbycia takiego stażu daje im zupełnie nowe doświadczenia, których nie są w stanie zdobyć w szkole. No, z wielką dumą myślę o naszej młodzieży, która sprawdziła się w tych sytuacjach i pokazała się od najlepszej strony. Słowa uznania, jakie słyszałam od pracodawców w miejscach, w których nasza młodzież odbywała staż, są na to najlepszym dowodem.
Gdyby właściwie tam zostały, to praktycznie miałyby pracę tak od razu po zakończeniu stażu. Także przygotowanie ze szkoły wyniosły bardzo dobre i również właśnie na tym wyjeździe dużo się nauczyły.